czternastego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku młoda panienka, dziewiętnastoletnia Janina, podjęła ważną decyzję wstąpienia do zakonu i tego dnia została do zakonu przyjęta. Mija pięćdziesiąt lat tego wyboru, tej decyzji. No i cieszymy się, że <clears throat> siostra Janina wytrwała. Wiemy, jak jest to ważne, wytrwać w podjętej decyzji. Szczególnie w dzisiejszych czasach widzimy, jak wielu, którzy taką decyzję podejmują o życiu małżeńskim, po tej, od tej decyzji odchodzą. Wiemy, jak wiele naszych różnych decyzji, postanowień, planów także legło w gruzy. Także i w życiu zakonnym czy kapłańskim zdarza się, że ktoś odchodzi od tej decyzji. Dlatego, kiedy przeżywamy tak piękny jubileusz pięćdziesięciolecia życia zakonnego, to na to chcemy zwrócić i Panu Bogu dziękować, że dał łaskę siostrze Janinie, aby wytrwała, aby to życie zakonne podjęte pięćdziesiąt lat temu dalej przy Bożej Opatrzności jak najowocniej prowadziła. O to chcemy prosić. Na dzisiejszą uroczystość sama jubilatka wybrała czytania z zestawu czytań przewidzianych na uroczystości życia zakonnego, konsekrowanego. Daje Kościół taką możliwość, aby młodzi na przykład w dniu swojego ślubu wybrali czytania mszalne i także na taki jubileusz pięćdziesięciolecia życia zakonnego też ta możliwość siostrze przysługiwała. I to jest ważne, żebyśmy na to zwrócili uwagę, o czym wybrała Słowo Boże siostra Janina. No na pewno przewija się tutaj miłość, o której te wszystkie czytania opowiadają. Miłość Chrystusa, miłość Boga do człowieka, zaproszenie do miłości, które Bóg kieruje do człowieka. I rzeczywiście to jest również motywem Kiedy człowiek podejmuje życie zakonne, jak bardzo musi się zakochać w Chrystusie, jak bardzo tę miłość musi w sobie umacniać, utwierdzać, aby jej starczyło na pięćdziesiąt, a potem jeszcze więcej lat życia. I to jest znowu zaproszenie dla nas, dla tych, którzy żyją w małżeństwach, czy tych, którzy żyją w jakichś relacjach rodzinnych, gdzie także przecież potrzebna jest miłość. Jej musi wystarczyć. O nią trzeba ciągle dbać, ją trzeba ciągle rozwijać. Że to nie jest tak, że człowiek się raz zakocha, raz pokocha i to już wystarczy. Siostra Janina przez te pięćdziesiąt lat dbała o tę miłość, aby ją w sobie umacniać, aby jej starczyło, aby ona stała się źródłem szczęścia, bo przecież nie ma większego szczęścia nad to, gdy człowiek jest kochany i potrafi kochać. Wtedy doznaje największego szczęścia. Ale także wiemy, że Słowo Boże przychodzi do nas nie tylko przez karty Pisma Świętego, ale przychodzi do nas również przez wydarzenia, a także i przez ludzi. Na zaproszeniu, które wszyscy otrzymaliśmy, <clears throat> siostra jubilatka wybrała tekst ze świętej Urszuli Leduchowskiej. I przeczytam ten tekst. Dziś, kiedy świat coraz bardziej poganieje, kiedy materializm coraz bardziej odciąga duszę od Boga, kiedy rozmaite fałszywe filozofie starają się prawdę Bożą przed nami zasłonić, ośmieszając to, co mamy najświętszego, naszą wiarę, potrzeba nam wpatrywać się w życie świętych i to szczególnie tych świętych, którzy prowadzili życie podobne do naszego, nie różniące się od naszego żadną nadzwyczajnością, spełniając, a jest to cechą dla świętości, najzwyczajniejsze małe obowiązki z miłością nadzwyczajną, gorliwością nadprzyrodzoną. A więc te słowa, które wypowiedziała święta Urszula Leduchowska, wzywają do tego, by przypatrywać się życiu świętych.
Życiu innych ludzi, bo przez nie także Pan Bóg przemawia. Przez to życie, które możemy oglądać, które jest blisko nas. Bo nie wiemy, czy siostra Elina, nasza jubilatka, zostanie ogłoszona świętą, ale warto, żeby po tych pięćdziesięciu latach jej życia zakonnego każdy z nas, który ją znał z różnych punktów widzenia, współsiostry z życia zakonnego, rodzina z życia rodzinnego, my kapłani z życia parafialnego, czy z innych różnych relacji międzyludzkich, żebyśmy i my także przypatrzyli się trochę jej życiu. Żebyśmy zobaczyli, czy Boże Słowo nie dociera również przez jej życie.